Cześć, dziś pokażę Wam, jak zmienić wskaźnik myszy na niestandardowy. A więc otwieramy panel sterowania, ustawienia, panel sterowania i czekamy. Tu będziemy mieli taką ikonkę z mysz, naciskamy ją i tu mamy wskaźnik, nie? Tutaj wybieramy na przykład biały, ja sobie wybiorę biały WH i tu nam wyskakują, nie? Albo na przykład wezmę rączki, wyskakują nam rączki. Ale ja sobie ustawię to. Dla mnie to jest najbardziej przydatne. Zapisz jako tak. I bierzemy zastosuj i OK. I mamy, jak widać. Dzięki za obejrzenie tego poradnika, proszę o subskrypcję.